Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kiedy to nagrywam? Mamy sobotę. Słuchajcie, łobuzy, kilka słów wyjaśnienia, co dalej ze mną, bo chciałbym, żebyście o tym wiedzieli, ale dzisiaj dopiero jestem gotowy z Wami o tym porozmawiać, z tego względu, że ja przez kilka dni nie mogłem dojść do siebie totalnie. Powiem Wam szczerze, że to jest dla mnie dość stresująca sytuacja, która kosztuje mnie wiele stresów, nerwów, choć dostałem ogólne zalecenie zakaz stresów. Ja tutaj sobie będę z Wami soczki pił. Słuchajcie, w Dilizie macie takie kubeczki, one kosztują grosze i naprawdę fajnie się charakteryzują co do klimatu Halloween. Wasze zdróweczko. Więc teraz tak. Oczywiście wiecie, że w trakcie teraz mojego pobytu w szpitalu w przewodzie pokarmowym znaleziono niepiękne rzeczy, mianowicie niepokojące, obce, <laughs> tak mogę powiedzieć, zmiany, które nie były bardzo małymi zmianami. I to działa na moją niekorzyść. Zostały pobrane wycinki, które zostały przekazane do badania histopatologicznego. Jeżeli wyniki będą szybciej, to będę miał kontakt telefoniczny. Zostałem tak zwanie postawiony do takiej refleksji, tak to można nazwać, że mam być pod telefonem i odbierać każde połączenie, bo to akurat może być informacja, że wynik biopsji jest. Nie ukrywam, kosztuje mnie to sporo stresów, nerwów. Wczoraj miałem na przykład dla Was robić live'a, nie miałem totalnie nastroju i wiem, że ten live by może potrwał z 10 minut i bym go zakończył. Także do takich rzeczy też trzeba po prostu mieć przejście, żeby po prostu się wyciszyć. Jest to dla mnie bardzo nerwowe, stresujące i tak dalej. Następna kwestia, w tomografii komputerowej guzek na lewym płucu. Również biopsja. Również biopsja, bo on ma dziwną strukturę, tam jest opisane jakieś naczynie. Słuchajcie, ja nie jestem lekarzem, ja nie jestem patomorfologiem, ja nie jestem tym specjalistą od tomografii komputerowych, także ja tutaj nie będę mówił tego tym językiem, tylko będę mówił to językiem pacjenta, okiem pacjenta, że po prostu na płucu to nie jest zmiana, która jest, nie wiem, w wyniku jakiejś choroby płuc na chwilę, czy jakiejś grypy, bo ona by się wchłonęła, ona jest coś, naczynienie, tam powychodziło. W każdym bądź razie wymagana też jest biopsja płuca właśnie tej zmiany, żeby sprawdzić, co to jest za zmiana, bo oni to teraz łączą kropki w kropki, że tu nagle przewód pokarmowy, tutaj coś na płucu. Także oni sprawdzają. Słuchajcie, ja powiem Wam tak, ja nie chcę głośno wyrokować, bo ja nie jestem od tego i ja też mówię o opcji Chłopak zdrowy, aczkolwiek w tym momencie po prostu, wiecie, można stwierdzać wszystko i tak możesz dostać pierdzielca na głowę i po prostu się zamęczać, zamyślać, zastanawiać. Aczkolwiek i tak jedno cię nie ominie, czekanie. Dzisiejszy dzień był takim dniem u mnie przełomowym, że wstałem już w miarę dobrym humorem. Nawet pojechałem wam do Roska zrobić przegląd, co warto kupić. Film już śmiga na kanale, bo ja nagrywam to chwilę po emisji właśnie tamtego filmu. Także wyszedłem z domu, poczułem się trochę lepiej. Choć nie ukrywam, że dolegliwości moje ze strony brzucha i ogólne osłabienie dalej jest. Pomimo tego, że wiecie, funkcjonuje normalnie, to po prostu to się w środku czuje. Będę czekać po prostu na wyniki tamtych wycinków. Biopsja płuca, no już niedługo. <clears throat> No i teraz po prostu zacznie się takie polemizowanie i takie latanie. Szpital, oddział, tutaj oddział, tutaj oddział. Ale jak trzeba, to trzeba. Trzeba wszystko posprawdzać, bo innej opcji nie ma. Dlatego po prostu to czekanie, wiecie co, ja inaczej, ja bym w tym przypadku chciał mieć wyniki już. Natychmiast. Bo bym po prostu chciał wiedzieć tak, nie, źle, nieźle, jest cool, jest git, jest dobrze, jabada. Albo o, to tutaj, to coś tak, ten, no zaraz to wyblum i będzie git, nie? Aczkolwiek, wiecie co, to moje zamartwianie się, to moje stresowanie, to moje jakieś takie ala przygnębienie, takie po prostu przyduszenie, że wiecie, nie miało się ochoty na nic, na wszystko w ogóle, na jakiekolwiek wyjścia, na jakie coś, to niczego nie zmieni. To w żadnym stopniu nie poprawi mojej sytuacji, ani jej nie pogorszy. Także to do niczego nie zmierza. Nie mogę tak funkcjonować przez ten okres oczekiwania, bo po prostu ja oszaleję autentycznie. Także to czekanie, zamartwianie się, ten dzień w końcu nadejdzie, kiedy ja się dowiem wszystkiego. Ten dzień w końcu dojdzie, dojdzie, dojdzie do tego, do skutku. Ten dzień w końcu przyjdzie, także on i tak mnie nie ominie. Aczkolwiek takie stresowanie się, denerwowanie, rozmyślanie co gdyby, nie ma sensu. Totalnie nie ma to jakiegokolwiek sensu. Żeby nagrać dla Was ten film, też się zbierałem. Ponieważ wczoraj zrobiłem próbę tego filmu. Wczoraj chciałem go dodać. Wczoraj zrobiłem próbę tego filmu, ale wyszło totalne... Nie pytajcie, co tam wczoraj powychodziło. Boże.
Te moje ruchy, te moje... O Jezus, to był tak film jakby to powiedzieć? Tak się zastanowię. Nerwogeniczny. Nerwogeniczny. Tak można, bo chyba, nie wiem, wymyślam takie słowo. Poloniści, proszę mnie tutaj nie zjadać, proszę mnie tutaj nie upominać. Aczkolwiek <laughs> po prostu ja to tak wymyśliłem sobie z perspektywy nazewnictwa. Nerwogenne. O, przepraszam, nerwogeniczność cofniemy. Nerwogenne. O, nerwogenne ułożymy, trafne nazewnictwo. I tutaj już mam nadzieję, że żaden polonista mnie nie zeżre po prostu ze wściekłości. Aczkolwiek ja nie jestem polonistą, nie mam prawo się pomylić. I przypominam, ludzi idealnych również nie ma. Więc no po prostu czekanie. Ale wczorajszy film to był jeden miszmasz. Jak dobrze, że ja go nie puściłem do internetu. Jezus Maria. Wy byście naprawdę pomyśleli, że ja zwariowałem, że ja oszalałem, że po prostu ja dostałem na łeb. Choć to teraz też widać, że jestem nerwowy. To widać. Słuchajcie, ja tego nie ukryję, no. Po prostu... <clears throat> No po prostu tak jest. No, ja wam mówię, jak po prostu ja się czuję. Ja miałem po prostu takie dni bez energii. Nie chciało mi się nigdzie wyjść. Powiem wam szczerze, że chciało mi się ciągle spać. Także to nie było zbyt korzystne. A to nie jest, a to jest totalnie sprzeczne z moim stylem życia. Bo mój styl życia jest bardzo aktywny, bardzo pracowity i ja po prostu nie leżę i nie robię nic. Ja nie potrafię tak. Ja muszę coś robić. Po prostu takie pozytywne ADHD. Także ja muszę coś robić. To totalnie jest sprzeczne z moją osobą, totalnie z czymkolwiek. Także teraz czas troszeczkę przeczekać ten temat. Po prostu będzie, to będzie. Będą wyniki, to będą. Po prostu będziemy na nie czekać. No trzeba po prostu nie rozmyślać. No łatwo to się mówi. Aczkolwiek no z każdym dniem się czuję tak w kwestii tego rozmyślania trochę lepiej, choć te nerwy no są utrzymywane. No ale to trzeba przeczekać po prostu. Z waszej strony, z mojej strony dziękuję wam za multum miłych, dopingujących komentarzy, bo naprawdę wiele dla mnie zrobiliście. Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, że pisząc taki jeden komentarz trzymaj się, on bardzo dużo robi. I pamiętajcie, że jeżeli widzicie, że na przykład w internecie gdzieś kogokolwiek, że potrzebuje takiego słowa, piszcie. Bo takie słowa mają moc. I takie słowa dużo zmieniają i takie słowa dużo pomagają, jeżeli chodzi o takie przyniesienie jakiej ulgi, nawet na chwilę, ale zawsze ulgi. Także dziękuję za dzisiaj. Kocham Was bardzo. Staram się wrócić do normalnej aktywności. Zobaczymy, jak to będzie. Buziak wielki, pa.